Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj 3 maj. Tak, przyszedłem sobie tutaj na obchód zobaczyć, jak te papryczki rosną. Okazało się, że jeszcze jednego umoraka wylosowałem z tej poczekalni, która jest tam. Coś zauważyłem, że zaczyna delikatnie puszczać. To jest ta papryka. No i tak patrzę się przez cały czas na te suche wieście i tak stwierdziłem, że jednak poprzycinam to wszystko. Na razie tak delikatnie. Zobaczymy, co będzie później. I teraz tak, przez to, że ten cały trzon papryki jest na zasadzie rurki, no to stwierdziłem, że będę przycinać to od razu za tym rozłączeniem, żeby tutaj jakoś, nie wiem, suche się nie zrobiło bardziej. No jak w tym miejscu już zaczyna rosnąć, no to według mnie to jest najlepsze rozwiązanie, żeby tutaj to przyciąć. O, widzicie? Taka rurka. Gdybym to tutaj przyciął, to w tym momencie mogłoby to wziąć i wszystko wyschnąć, a tutaj za tym rozwidleniem jest idealnie. I teraz tak. No, słychać, że w sąsiedztwie praca wre. Kosiarki chodzą. No i tak to zostawiam. Następna. Tutaj widać, że ten cały badyl jest w zielonych pędach. To zrobię tak samo. Odetnę tylko to, co jest czarne. O, i tutaj jest tak samo rurka. A tutaj podejrzewam, że jest zasklepione wszystko. I dopiero tutaj w miejscu, gdzie jest następna odnoga, właśnie tak to wygląda. Tutaj, co prawda tutaj się coś zaczęło dziać na dole. Badyle muszę pozabierać. O, zrobię tak samo. Nie będzie to tak szpecić, ale tę trytytkę muszę zostawić. Niech to się trzyma. No, to chyba będzie wszystkie tak samo. No, nawet to wyciągnę. Tu w sumie też, żeby to nie przeszkadzało przy przenoszeniu. To zostawię, to zostawię, to wyciągnę.
A, tak. Następne. Tu od dołu coś zaczyna puszczać. Gdzieś w tym miejscu. To jak widzicie jest całe czarne. Dopiero ta zieleń jest tak mniej więcej do tego miejsca. Tu już widać, że jest przemarznięte. Zrobię to samo. Dobra. Tu od dołu też coś puszcza. Nie, to w sumie każdy do... Coś tu się zablokowało. O. Teraz już wiadomo, że z tych pędów na pewno nic nie będzie, bo są czarne. A jak tutaj to wygląda? Gdzieś tutaj coś puszcza. W tym miejscu. Tu zostawię, bo o, już zgnilizna jakaś jest. Nie jest to suche. Dobrze, przewietrzy się. Przewietrzy się i zaschnie sobie to spokojnie. No, od razu tego badyla też trzeba wyciągnąć. No i tutaj jest dylemat. Na pewno tego. Tu jest zielone. Mógłbym to troszeczkę dalej przyciąć. Suche. No, coś mam. I teraz tak. No.
Fajnie ta roślina przezimowała. Bardzo ładnie. O, pięknie. Do tego miejsca jest suche, ale w środku rurka nie jest mokra. Jest wysuszona. O, jeszcze w tym miejscu. Tu trochę dalej. O. To w zasadzie będzie, jeszcze tutaj jest parę. Przed przycinaniem wyparzyłem sobie te obcinacze. Zostały mi po psie. A tutaj, na to tutaj, na grubo, suche. Zostały mi to po psie do przycinania pazurów. Miałem owczarka niemieckiego, więc musiały być duże obcinacze. A teraz są idealne do przycinania właśnie papryk albo różnych innych krzaczków. No, zobaczymy, co z tego będzie. Czy coś tutaj puści. Wszystko suche. A na dole coś tam się zielonego robi. Gdzieś w tym miejscu. Więc mam nadzieję, że to odpuści. Dobra, te suche to już zostawiam. Jeszcze to przytnę. To wszystko suche rurki. <clears throat> Tę paprykę udało mi się najlepiej przezimować. Jak widzicie, nawet w takim miejscu wypuściło. Patrzcie to. A to już są czarne rogi. Pięknie.
Będzie z niej dużo papryk. No i już drzewko jest przyzwyczajone do słońca. Troszeczkę te liście są spalone. Delikatnie te końcówki. No ale widać, że wszystko jest zielone. Tutaj te listki to samo. Tylko te końcówki są delikatnie białe, ale to pewnie za chwilę się wybarwi wszystko. No i tutaj też bardzo ładnie udało mi się przezimować. A tu trzeba daleko. I to. I tu są jeszcze małe bzdyki. No i w zasadzie to wszystko. Koniec przycinania. A tutaj też już widać, że zaczyna wypuszczać. Na końcu. Tutaj jeszcze też jest wszystko, jest pięknie. O, ostrość jest. Tutaj to samo. Już wypuszcza. No, będzie fajne drzewko, tak samo jak te. To jest najwyższe, największe, które udało mi się przezimować. Później jest to w tym dużym wiadrze. No a teraz trzeba sadzić kolejne superhoty. Tamte będę wyciągać. Te wszystkie, które tutaj są. W tym ostatnim rzędzie będę wyciągać. Mieszać tą ziemię z ziemią kompostową, którą mam tam. Już jest dziura wykopana. Patrzcie, jak to wygląda.
Tu już jest tyle wybrane. To tą całość to już poszło na foliak. Było mniej więcej też wykopane do takiej głębokości wszystko. Zostało wszystko zarzucone z góry na to. Teraz trawa na to idzie skoszona. A tu już jeszcze mam tyle ziemi, to co tutaj widzicie, do tego, żeby wrzucić to w papryki. To i tak, i tak ten cały kompost, który tutaj jest, idealnie się nada do tych wszystkich krzaczków. Dobra, dzisiaj to na tyle. Tutaj jeszcze kwarantanna. Zobaczymy, co z tego będzie. To już wiadomo, że są stracone. Dobra, trzymajcie się.